Pan prezydent Robert Malinowski w trybie wyborczym wniósł pozew przeciwko wydawnictwu, o którym wcześniej oczywiście mówiliśmy, Koalicji Wyborczej Wyborców Janusza Dzięcioła i w tymże trybie dzisiaj Sąd Okręgowy w Toruniu wydał swoje postanowienie. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Przypomnę Państwu, że chodziło o takie zarzuty, które bezpośrednio mnie się wydawały krzywdzące moją osobę, dlatego to ja zrobiłem dodatkowo i wydzieliliśmy to z tych wszystkich, wszystkich spraw w tym, nie wiem co to było, czy czasopiśmie, czy piśmie. To było tak, było 6 punktów i ja zawnioskowałem o te 6 punktów, nie? Przypomnę, że aby otrzymać mieszkanie w Grudziądzu, trzeba być przyjacielem prezydenta lub przynajmniej prezesa Zenona Różyckiego. Drugi punkt dotyczący uczestnictwa przedstawicieli prokuratury rejonowej w Grudziądzu i przedstawicieli szefostwa Sądu Rejonowego w Grudziądzu na imprezach urodzinowych prezydenta. Trzeci, że zrobiłem wszystko, aby spółka miejska MZK utraciła kontrakt na świadczenia usług przewozowych. Czwarty dotyczący niepodejmowania działań w obronie wojskowych zakładów uzbrojenia. Piąty dotyczący wyroków skazujących wydanych wobec kierowniczki Wydziału Gospodarki Komunalnej. No, to nie jest prawidłowa nazwa, ale wiemy, o co chodzi. I ochrony środowiska Urzędu Miejskiego w Grudziądzu oraz naczelnika Wydziału Spraw Społecznych. O sprezentowaniu i szósty za pieniądze grudziądzkich podatników wjazd do hotelu Rad. Sąd dość dokładnie rozpatrywał te wszystkie zarzuty, przesłuchał świadków. Ja nie miałem żadnych swoich świadków, od tego trzeba zacząć, sam byłem. Sąd powołał świadków prezesa Grudziądzkiego Sądu i panią szefową prokuratury, która jest chora i była wiceszefowa prokuratury. Tamta strona powołała na świadków przez szefa związków zawodowych WZU. Po kolei ja też odpowiadałem, wszystkie sprawy, które tu są zawarte, wszystkie, 100% są nieprawdziwe. Wszyscy świadkowie też składali oświadczenia i zeznania na moją korzyść, również z panem Sulikowskim, gdzie w sprawie WZU mam sporo pism i sporo protokołów i tak dalej, i tak dalej. Ja ze zdziwieniem zapoznałem się, bo nie czytałem tego pisma, nie czytam takich tam pism. Od tego jest tutaj ktoś inny, żeby to czytał, ale ze zdziwieniem te 6 punktów, dlatego tak mnie zbulwersowały i sąd wydał wyrok. Myśmy postanowili dojść do ugody. Ugoda polega na tym, że przedstawiciel Komitetu Wyborczego pana Dzięcioła zgodził się, że wszystkie te zarzuty są nieprawdziwe. Zgodził się, że wszystkie są nieprawdziwe. Zgodził się zapłacić na rzecz fundacji 5000 złotych. Myśmy wnioskowali o 50 na rzecz fundacji związanej z tym chorym Adasiem, tak?
Adaś Szyński.
Tak, żeśmy takie coś zgodzili i zgodził się opublikować w lokalnych mediach w 24 godziny po Uprawomocnieniu się tego, a to się uprawomacnia po 24 godzinach. Czyli od poniedziałku, no myśmy mówili, że do wtorku najpóźniej, bo to już jest nieistotne, wyroku sądu w tej sprawie. Ja jeszcze raz ubolewam nad tym, że dyskusja kandydatów na prezydenta nie toczy się o rozwoju naszego miasta, a mogłaby się toczyć, bo powstały dwa nowe dokumenty. Mianowicie został podpisany w Brukseli Regionalny Program Operacyjny, to co nasze województwo, i został podpisany wczoraj w Ostromecku kontrakt regionalny z przedstawicielem rządu, też o inwestycjach, które mogą być w naszym mieście, w naszym województwie robione, czyli jest nad czym dyskutować. Co byśmy chcieli, jak byśmy to robili, dlaczego te sprawy, a nie inne. Są to naprawdę ogromne pieniądze, które w ciągu 6 lat możemy sięgnąć, żeby ściągnąć do Grudziądza. Ogromne. Takich pieniędzy w naszym województwie nie było jeszcze nigdy. Można by tą dyskusję pięknie, pięknie zorganizować wokół projektów, programów, siąść sobie podyskutować. Czegoś takiego nie ma, nad czym bardzo boleję, a ja swój czas muszę marnować i udowadniać, że coś tam jest. W ogóle jak zobaczyłem, przejrzałem tą tutaj, bo tu mam odznaczone to całe pismo, czy co to jest, nie wiem. Po prostu to jest horror, że takie coś można wymyśleć. To aż się nie chce wierzyć, że po prostu coś piramidalna bzdura i głupota. I się dziwię, że do takiego czegoś dopuszczono drukować. Ludzie odpowiedzialni, którzy mają chociaż trochę gram oleju, że takie coś mogą wypuścić. Znam posła ponad 30 lat już, z różnych czasów i z różnych dziedzin działania, i z takich, i z innych. Uważałem, że rozsądek zdominuje. Zakładam, że nie ma wiedzy na wiele tematów. Ja to rozumiem. Rozumiem, że człowiek, który startuje, chociaż dzisiaj tą wiedzę za kliknięciem można zdobyć, gdyby ktoś chciał. Za kliknięciem. Tylko mieć trzeba czas i mniej spać. Ale dobrze, to zakładam, że nie ma wiedzy. Ale no, żeby to przeczytać w ogóle, to jest poważna sprawa. Kogoś obrażać, pisać, ale to jest, proszę Państwa, to jest okłamywanie mieszkańców. Pisanie nieprawdy i kolportowanie tego to jest okłamywanie mieszkańców. Jak można głosować na oszusta? Oszukiwanie. Jest oszust. Czy chciał tego, czy nie chciał, nic go nie usprawiedliwia, bo my mamy też osoby do kolportowania różnych spraw, ale my je tu szkolimy. My je szkolimy. Bierzemy za nich odpowiedzialność. Ten gościu i ten gościu bierze odpowiedzialność. Jak ktoś tam naknoci, to nie ma tego, że to on naknocił. Myśmy to zepsuli.
Z informacji, które posiadam, <clears throat> wynika to, że ta gazetka jest nadal kolportowana. Oczywiście mamy też swoich kandydatów, którzy cały czas prowadzą jeszcze kampanię wyborczą i znajdują albo mijają się z osobami, które jeszcze tą gazetkę kolportują. Także tutaj jest ta sytuacja jeszcze niebezpieczna i patologiczna.
Przy okazji chciałbym Państwu przekazać następującą informację. Wczoraj wieczorem około godziny 19:30 dowiedziałem się o kolportowaniu ulotki. Jak ona się nazywa? To ma jakąś nazwę ta ulotka?
Sygnowanej podpisem Platforma Obywatelska, skierowanej przeciwko właśnie kandydatowi Januszowi Dzięciołowi, nie wiem czy przeciwko, głosowania nie widziałem jej na oczy. Poleciłem szefowi sztabu, żeby zgłosił doniesienie na policję o przestępstwie, że myśmy tego nie wydawali, nie mamy z tym nic wspólnego, absolutnie nie przyznajemy się do tego.
Złożone zostało doniesienie o możliwości popełnienia przestępstwa na prokuraturę. Nie my jesteśmy od ewentualnego ścigania, czy też domyślania się, kto jest autorem tego typu materiału wyborczego, bo nosi on takie znamiona. Naszym celem było odcięcie się od autorów ze względu na logotyp Platformy Obywatelskiej, który zaistniał na tym materiale. My się z tym nie identyfikujemy, tak jak Państwu nieraz mówiliśmy, jesteśmy jak najdalej od prowadzenia tego typu działań kampanijnych i akurat w tym wypadku współczuję Januszowi Dzięciołowi, że stał się obiektem ataku.
Jaki miał być cel tej ulotki absolutnie i kogo to miało, absolutnie nie wiem, bo nie dociekam. Ja tylko jeszcze raz boleję, że tak, że nie ma dyskusji nad rozwojem Grudziądza, a byłaby fajna w świetle tych dokumentów, które się ukazały. Dwa, bardzo się dziwię kandydatowi Dzięciołowi, że podpisał się pod czymś takim, które oszukuje mieszkańców i w zasadzie stawia go w sytuacji oszusta. Mówię to z pełną odpowiedzialnością za słowo, bo to jest oszustwo, wiedząc, że 3/4 jest, nie wiem, 100% jest nieprawdziwe. 100%. Takiego czegoś nie było nigdy w historii wyborów. Nigdy czegoś takiego jeszcze nie było. Co słowo, co zdanie, czyli absolutnie nie panuje nad swoim sztabem, a jeżeli to zatwierdził, to tym gorzej dla niego.
Postanowiliśmy 2 dni temu, że w dniu dzisiejszym jeszcze rozpowszechnimy po mieszkańcach nasz biuletyn wyborczy, który jest po to napisany, jak pan prezydent na samym wstępie napisał, że który się opiera przede wszystkim na dokumentach, na faktach, na przedstawieniu naszych kandydatów, naszego programu wyborczego, ale jakby też pokazaniu tych szeregu nieprawdziwych informacji, które się pojawiały w ostatnim czasie, gdzie są zacytowane poszczególne dokumenty, ale też jest taki fragment kampanii na wesoło, gdzie pokazujemy różne błędy komitetów wyborczych i pokazujemy ciekawe choćby dwie zagadki.
Na końcu tego biuletynu odnosimy się.
Oczywiście kto będzie chciał, to jeszcze będzie mógł do dnia wyborów zapoznać się z tym materiałem i podjąć stosowną decyzję, na kogo zagłosuje.